Harley-Davidson zaprezentował duchowego następcę Hondy Varadero i jaram się tym jak licealista nauczycielką angielskiego. Jedziemy. Dziś zajmiemy się całkiem współczesnym motocyklem, a jeżeli chcecie więcej historii pisanej jednym śladem, to tu, albo tu, albo gdzieś na pewno macie inne moje filmy i tam was zapraszam. Jeżeli chcecie wiedzieć, co sądzę o no, pewnej nowości z Milwaukee, to zostańcie ze mną, jedziemy dalej. Chociaż skoro już tu z wami jestem, to oczywiście pewna dawka historii, która będzie służyła za wprowadzenie, musi się pojawić. No więc w latach czterdziestych rząd amerykański zgłosił zapotrzebowanie do marki Harley-Davidson na motocykl przygodowy. Miał być to sprzęt, który poradzi sobie w ciężkich warunkach z jeźdźcem i jego całym wyposażeniem. Nie mógł to być więc lekki motocykl, a musiał to być ciężki motocykl, czyli tak naprawdę stworzono wtedy maszyny typu A D V. Wielu młodych mężczyzn ze Stanów Zjednoczonych czy tam Brytyjczyków przejechało się tymi motocyklami z plaż Normandii aż do Niemiec i uznali tą wycieczkę za bardzo udaną i pełną wrażeń. Co ciekawe, dość sporo młodych chłopców ze Związku Radzieckiego przejechało się tą maszyną do Berlina ze wschodu. Wszyscy ci zgodnie uznali, że motocykl, który dano im do dyspozycji, był sprzętem, który był genialny. Nazywał się on Harley-Davidson czterdzieści pięć W L A, zwany również Liberator. I tak, moi drodzy, narodziły się motocykle klasy A D V. Jak więc się dowiedzieliśmy, Harley-Davidson jest pionierem takich maszyn, a jako pionier przecież nie mógł pozostać bez wpływu na ten segment dziś. Zanim jednak to się stało, czyli w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, a jeszcze wcześniej w sześćdziesiątych i pięćdziesiątych, marka ta borykała się z problemami natury konkurencji zza morza. Najpierw z zachodu, czyli Brytyjczyków, potem ze wschodu, czyli Japończyków.
I ogólnie mieli oni taki problem, że nie byli w stanie konkurować z tymi maszynami. Powodziło się im źle, nie mogli wtedy już produkować maszyn klasy Adventure. Skupiali się na sprzętach, które pokonają japońską, a wcześniej brytyjską konkurencję, ale wychodziło to średnio. Dopiero u progu lat osiemdziesiątych najlepszy marketingowiec w całej historii pisanej jednym śladem, czyli Willie G. Davidson, po odzyskaniu własności marki, był on wnukiem założyciela, wpadł na genialną strategię. Otóż przestał produkować motocykle, a zaczął sprzedawać legendę. I wszystko to szło świetnie, aż mniej więcej do dziś, czyli do trzeciej dekady, a w zasadzie już drugiej dekady dwudziestego pierwszego wieku, kiedy ci prawdziwi motocykliści, tacy najbardziej prawdziwi, metalowi badasi stwierdzili, że są już troszeczkę starzy, w krzyżu im szczyka i ogólnie to motocykle zamieniają na takie chodziki, co nie zmienia faktu, że kilku twardzielów ostatnich Mohikaninów, nie no, Mohikanin to musi być ostatni, jeden musi być ostatni. Także kilku twardzieli jeszcze się ostało, ale no cóż, żeby przyciągnąć nowych klientów, marka Harley-Davidson musiała zmienić strategię. I tak w roku dwa tysiące osiemnastym powołano strategię More Road to Harley-Davidson. Miało to pokazać, że firma wraca do macierzy, czyli znów zaczyna produkować motocykle klasy A D V. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zaprezentowano model Pan America, który w jednych wzbudził zachwyt, w innych konsternację, ponieważ ci prawdziwi badasi metalowi z metalowych motocyklistów, tacy prawdziwi po egzaminie, stwierdzili, że Harley mógłby zacząć produkować jakieś Harley'e porządne, chromowane, metalowe motocykle, a nie jakieś plastikowe wynalazki. Ci z kolei, tak jak ja, byli zachwyceni, ponieważ pojawił się nowy wiatr w segmencie, no i wjechał tam pionier tego segmentu, więc nie mogliśmy być zawiedzeni tym, co zaproponowali nam Amerykanie. A cóż nam pokazali? Gwoździem programu był zupełnie nowy silnik Revolution Max, który generował sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Powiedziałbym wam, jaką ma pojemność, ale niestety zapomniałem. Coś w okolicach tysiąca dwustu centymetrów sześciennych. Miał on y, cztery wałki rozrządu, cztery zawory na każdy z cylindrów, był chłodzony cieczą i rozwarcie cylindrów nie było takie, jak powinno być, czyli czterdzieści pięć stopni, a chyba z tego co pamiętam sześćdziesiąt. Toż to świętokradztwo, krzyknęli ci najprawdziwsi z prawdziwych. A ci, którzy po prostu chcieli pojeździć, wzięli sobie taki motocykl z salonu i stwierdzili, że Ten silnik jest świetny. Sam miałem okazję pojeździć motocyklem z takim silnikiem i uważam, że jest to jedna z najfajniejszych współczesnych jednostek napędowych. Nie brzmi ona jak stary Harley-Davidson, jak taki, wiecie, chłodzony cieczą Big Twin, ale ma w sobie coś ze starych, widlastych, sportowych jednostek. Mi osobiście przypomina silniki Rotaxa, które lądowały w ramach motocykli Aprila na początku dwudziestego pierwszego wieku. Myślę, że nie ma lepszej rekomendacji. Jest pewien minus związany z tym silnikiem. Otóż wygląda on, jakby był zaprojektowany tylko z jednej strony, a z drugiej strony, czyli po lewej, niestety jest pełno jakichś rurek, kabelków, wygląda to źle, ale jak tam siedzicie na motocyklu, no to nie widzicie silnika, raczej go czujecie pod tyłkiem i czujecie, jak odjeżdża z wami ku zachodzącemu słońcu, więc nie jest to jakiś wiel-, taki, tak wielki problem, który sprawiłby, że nie myślałbym o tym motocyklu jako o atrakcyjnym sprzęcie, który chciałbym kiedyś mieć. Pan America wzbudziła również konsternację pod względem designu, a ja uważam, jest to moje prywatne zdanie, że sprzęt wygląda świetnie. Po pierwsze, jest to Amerykanin, więc on musi być grubo ciosany, musi być takim twardzielem. Przód tego motocykla, który jest najbardziej kontrowersyjną częścią tej maszyny, wygląda jak szczęka Terminatora. Mnie się to podoba, bo jest to takie połączenie Mad Maxa z motocyklem A D V, a ja gdzieś tam widzę jeszcze jakieś echa Road King, nie, nie Road Kinga, Road Glide'a i myślę, że jako całość sprzęt ten prezentuje się ciekawie. Nie jest to motocykl jakiś ładny, nie jest to linia, którą chciałbym oglądać gdzieś w jakimś muzeum, ale jest to sprzęt, który zapada w pamięć. I pod względem silnika, pod względem designu, moim zdaniem Amerykanie trafili w dziesiątkę. Oczywiście w Europie sprzęt ten ma bardzo trudno, ponieważ jest to segment tak mocno obsadzony na starym kontynencie, że ciężko się przebić, jednak w Stanach Zjednoczonych motocykl ten był w dwa tysiące dwudziestym drugim i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem najlepszym sprzedającym się sprzętem w tym segmencie, więc chyba Amerykanom się udało. I w roku dwa tysiące dwudziestym piątym zaprezentowano zupełnie nowy model na bazie Pan Ameryki. Znaczy w zasadzie jest to Pan Ameryka, tylko że zmieniono mu podwozie. Wraz z sezonem dwa tysiące dwudziestym piątym Amerykanie wprowadzają model Pan America S T. Jest to motocykl, który posiada całkowicie drogowe podwozie i wszystkie atuty swej poprzedniczki. Oczywiście wciąż możecie kupić zwykłą Pan Amerykę, która też została zmodernizowana, ale to mnie nie interesuje w tym momencie. Skupmy się na S T.
ponieważ jest to dość gorąca nowość. W dwa tysiące piętnastym roku A M A powołała serię Super Hooligan National Championship. W skrócie polega ona na tym, że ścigają się w niej motocykle uliczne o pojemności większej niż siedemset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych z silnikami dwucylindrowymi. Jak widać, silnik Revolution Max świetnie do niej pasuje. Niestety brak było od dawna motocykla, w zasadzie podwozia, w którym można by było tym motocyklem wystartować we wspomnianej już serii. Oczywiście pojawiało się wiele konwersji na uliczne sprzęty i Harley'e Pan Ameryki występowały w tej serii wyścigów i wygląda to, moi drodzy, świetnie jak za najlepszych czasów A M A Superbike w latach siedemdziesiątych, czyli wysokie kierownice, głośny ryk silników i walka na torze. Prosta koncepcja, a jakże widowiskowa. I tego nam brakuje w Europie, takiego podejścia do wyścigów motocyklowych. Wróćmy jednak do Pan Ameryki. Włodarze w Milwaukee zauważyli, że sprzęty drogowe z tymi silnikami mają rację bytu. Pokazano co prawda w roku dwa tysiące dwudziestym drugim bodajże model Bronx, jednak z niewiadomych przyczyn dla mnie szybko z niego zrezygnowano i nie wyszedł on z fazy prototypu. Pan America S T ma być swego rodzaju właśnie bazą dla wyścigówek serii Super Hooligan National Championship. Znacie maksymę masa wrogiem przyspieszenia? W Milwaukee o dziwo też ją znają. I wersja S T jest o jedenaście kilogramów lżejsza od wersji Adventure. Mamy tutaj więc skromniutkie dwieście czterdzieści dziewięć kilogramów, które muszą być wprawione w ruch silnikiem o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych i generującym sto dwadzieścia siedem niutonometrów momentu obrotowego, czyli jest to dokładnie ten sam silnik, który jest w wersji Adventure, ale z tego, co wyczytałem i z tego, co usłyszałem na filmie promocyjnym, popracowano nad charakterystyką, by na drodze jeszcze lepiej dawała sobie radę niż wersja Adventure. Jak jest w rzeczywistości, tego nie wiemy, dopóki się nie przejedziemy. Oprócz tego mamy tutaj wisienkę na torcie, czyli zawieszenie. Z przodu pracuje widelec marki Showa o średnicy goleni aż czterdzieści siedem milimetrów. Element ten ma pełną regulację i w jednych z materiałów przeczytałem, że ma elektryczną, elektroniczną regulację sagu. Czy tak jest w rzeczywistości? Tego nie wiem, ponieważ inne materiały o tym nie wspominają. Na pewno to jednak nie jest zawieszenie ani aktywne, ani półaktywne.
W S T nie ma również systemu obniżającego po zatrzymaniu, który był w Adventureze i był bardzo chwalony, ponieważ nie każdy ma metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu. Jak widać, inżynierowie postawili na prostotę i skuteczność. Element ten może nie jest marki Öhlins, ale Showa też potrafi zbudować konkretną zawiechę, więc ja bym się nie przejmował. Z tyłu mamy również element marki Showa, również wyposażony w pełną regulację. Skok tego zawieszenia wynosi całkiem spore, jak na motocykl drogowy, sto siedemdziesiąt milimetrów. O czym nam to mówi? Mówi nam to to, że motocykl ten powinien sobie świetnie radzić nie tylko na równych jak stół drogach, ale również na drogach, które mają dużo gorszą nawierzchnię, czyli będzie to naprawdę taki drogowy chuligan i wojownik, jeżeli zostanie oczywiście odpowiednio zestrojony, bo nawet jeżeli mamy najlepsze podzespoły, to jeszcze jest ważny ktoś, kto nam je zestroi. Z przodu mamy hamulce Brembo z zaciskami monoblok, myślę więc, że nie będzie problemów w tym aspekcie. Z tyłu również mamy jedną tarczę, oczywiście standardowo, i tam jest również zacisk Brembo. Jak widać, podwoziowo Harley-Davidson nie stawiał na tanie materiały, na tanie podzespoły, więc trzeba się spodziewać wiele po tym sprzęcie, ponieważ wchodzi on do segmentu, który jest mocno obsadzony, czyli do segmentu crossoverów. Nie myślcie, że jest to jednak jakiś motocykl na poły wyścigowy. To jest typowo turystyczny sprzęt, który będzie służył do turystyki drogowej, a jego wyścigowe konotacje to może być w dużej mierze marketing, jednak mam cichą nadzieję, że Varadero po amerykańsku będzie naprawdę ostrym zawodnikiem. I kończąc już całą tę historię, którą wam tutaj opowiadam, to muszę się tym sprzętem w tym roku przejechać, ponieważ ciekawi mnie niezmiernie. Mam nadzieję, że spełni oczekiwania, które wobec niego mam, i jeśli miałbym coś doradzić Amerykanom, weźcie, dajcie mu złote koła. Dajcie mu złote koła, bo złote koła to jest zawsze plus dwadzieścia do wyglądu. A czego nie zrobicie mocą w segmencie crossoverów, to możecie dorobić wyglądem. I pamiętajcie o tym, czekam na jakąś limitowaną serię C V O czy jakąś tam inną ze złotymi kołami i taką jeszcze bardziej na sport zorientowaną, i wtedy będzie długonogi crossover sportowy z Ameryki, czyli najdurniejszy motocykl na rynku, a ja takie motocykle uwielbiam. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, możecie dawać w dół, ale dawajcie w górę. No i tyle. Na razie, cześć, do następnego filmiku. Siema.
A tutaj mam taki kubek z Dakar Legends, z takiej grupy na Facebooku, która zrzesza miłośników starych dual sportów. Jestem tam oczywiście, ponieważ mam starego dual sporta i was też zapraszam. Na dole umieszczę link. I teraz już naprawdę na razie, siemano.